Witam w Trading z Xgroszem dla początkujących. Dziś na tapetę weźmiemy dźwignię, a więc lewar. Spróbujemy sobie omówić temat krótko, w pięć minut. Czuję ogólnie zobowiązanie wobec tych, co używają moich linków do rejestracji na giełdę, czy to jest giełda BitMEX, czy ByBit, do tego, aby kontynuować tą serię i do tego, aby jak najwięcej bitcoinów trafiło właśnie w ręce Polaków dzięki choćby tradowaniu. Wiem, że możemy ograć resztę świata, jesteśmy ogólnie bardzo sprytni. Wszystko, co potrzebujemy, to jest trochę wiedzy i trochę cierpliwości i do tego właśnie ma służyć ta seria. A więc dźwignia. Dźwignia ogólnie daje nam możliwość opanowania większej ilości pieniędzy niż mamy naprawdę na koncie. Tak jak zresztą jak widzimy tutaj na tym przedstawionym obrazku. To jest nasz depozyt, a taką ilością dzięki dźwigni moglibyśmy zagrać. Teraz na przykład używając, e, mając depozyt jednej dziesiątej bitcoina, a grając dźwignią razy dziesięć, to tak naprawdę e, handlujemy kwotą dziesięć razy większą niż mamy, czyli jednego bitcoina. I analogicznie, jeżeli mamy jedną setną bitcoina, a użyjemy dźwigni razy sto, to dalej używamy do handlu jednego bitcoina. Więc to jest akurat bardzo pozytywna wiadomość, jeżeli chodzi o dźwignię, ale wiedzmy to, że ze wszystkim, co dobre, idzie mały haczyk. I tutaj im większą dźwignię wybieramy, tym większe ryzyko podejmujemy, gdyż każda pozycja przyjęta ma swoją cenę likwidacji. Cena likwidacji to znaczy, że jeżeli rynek pójdzie nie po naszej myśli i cena dojdzie do tej właśnie ceny likwidacji, to nasza pozycja automatycznie zostaje zlikwidowana, a środki przechodzą na giełdę, czyli BitMEX zabiera nam nasze środki. Gdzie te środki lądują, pokażę później. Ale znowu, gdy cena pójdzie po naszej myśli, to nasz jeden bitcoin po prostu zarabia nam procentowo, a tak naprawdę mieliśmy na koncie tylko jedną dziesiątą bitcoina. Więc tyle teorii, przejdźmy teraz do mojego konta i zobaczmy to, jak wygląda to w praktyce. Zacznę, że ogólnie tutaj widzimy, jeżeli chodzi o dźwignię, mamy tutaj po lewej stronie dźwignię, mamy tutaj od jeden do stu, tak jak widzicie, i zacznę od razu na samym początku. Proponuję dla każdego, aby nie przekraczał dźwigni razy trzy. Ogólnie ja e, Przez rok czasu tradowałem i powiem Wam, że jak możecie wejść zresztą na moją playlistę i macie tu playlistę BitMEX i widzicie tutaj, że jest taka seria od jednej dziesiątej do Bitcoina i powiem Wam, że nigdy nie przekraczałem dźwigni razy trzy i potrafiłem z jednej dziesiątej dotradować do jednego Bitcoina, więc jest to możliwe i mam nadzieję, że każdemu, kto założy sobie taki cel, to dojdzie. A więc dla przykładu jednak użyję tutaj i dla łatwiejszego liczenia użyję tutaj zaznaczonej dźwigni razy dziesięć. Dlaczego? Dlatego, że będzie łatwiej mi tłumaczyć. A więc zaznaczamy swoją dźwignię i teraz kwotę, którą tutaj wpisujemy, jesteśmy oczywiście na Bitcoinie i kwotę, którą, którą tutaj wpisujemy, w tym momencie trzy tysiące dolarów, jest to kwota nie nasza, jaką my ryzykujemy, bo my ryzykujemy tutaj, zobaczcie, na dole trzysta dolarów. Jest to kwota po dźwigni. Jest to kwota już powiększona po dźwigni. Czyli my operujemy kwotą trzy tysiące, tutaj już zmieniłem, trzy tysiące, ale tak naprawdę ryzykujemy tylko trzysta. Teraz pytanie, dlaczego mówię, że ryzykujemy? Otóż to, co mówiłem o kwocie likwidacji. Zobaczcie, jeżeli przyjmuj, przyjmijmy, będę myślał, że rynek chce iść do góry i obstawiam zlecenie, ryzykując trzysta dolarów, ale grając za trzy tysiące z dźwignią dziesięć. I teraz, jeżeli chciałbym takie zlecenie złożyć, czyli przykładowo kupuję longa, czuję, że Bitcoin będzie szedł do góry, chcę obstawić trzy tysiące dolarów, że Bitcoin będzie szedł w górę, w tym momencie ryzykuję moje trzysta, ale gram trzema tysiącami. Jeżeli takie zlecenie chcę złożyć, market, giełda podaje mi moją cenę likwidacji. Zobaczcie tutaj, Estimated Liquidation Price, czyli w tym momencie cena jest dziewięć sto, ale gdyby rynek się odwrócił i cena nie szłaby w góry, do góry po mojej myśli, a wręcz odwrotnie, szłaby w dół, przeciwnie do mojej myśli, to w momencie, kiedy cena osiągnęłaby osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, to zlecenie zostanie zamknięte i środki, które obstawiłem, zostaną po prostu mi zabrane. Obstawiłem trzy tysiące, grałem trzema tysiącami, ale obstawiłem tylko trzysta, a więc te trzysta stracę. Teraz e, Wiele osób się pyta, gdzie trafia te trzysta dolarów, czy gdzie trafia te zero zero trzy bitcoina. Otóż jeżeli wejdziecie na Contracts i wejdziecie do Insurance Fund, to zobaczycie tutaj, że wszystkie środki po likwidacji, które giełda zlikwiduje, trafiają do tak zwanego funduszu ubezpieczeniowego, w razie W jakby giełda została zhakowana. I teraz widzimy, że w tym momencie, w tym funduszu ubezpieczeniowym giełdy BitMEX mamy mniej więcej trzydzieści, prawie dwa tysiące bitcoinów. Sporo bitcoinów. To jest ponad trzysta milionów w bitcoinie. Czyli tyle jest fundusz ubezpieczeniowy właśnie giełdy BitMEX. Nie znaczy, że to nie są pieniądze BitMEXu. To są pieniądze BitMEXu po części. Po części, w zasadzie w całości są pieniądze BitMEXu, ale w tym momencie są one jakby funduszem zabezpieczeniowym. Oczywiście giełda zarabia jeszcze na prowizjach od każdej transakcji, ale to już przeznacza na bieżące, bieżące wydatki i utrzymanie. A więc jeżeli chodzi o dźwignię, pamiętajmy dwie podstawowe rzeczy. Pierwsza rzecz, ile ryzykujemy, i to jest tutaj, to jest nasz koszt, ile ryzykujemy, ile obstawiamy, to jest tutaj, czyli trzy tysiące, czyli zero przecinek trzy bitcoina, to jest mniej więcej trzy tysiące, to jest właśnie trzy tysiące, a ryzykujemy trzysta przy dźwigni dziesięć. Jeżeli zmniejszymy dźwignię, to zobaczcie, teraz zmniejszając dźwignię do trzech, to zobaczcie, aby obstawić trzy tysiące, musiałbym na koncie mieć trzy razy mniej, czyli co najmniej tysiąc, czyli w tym momencie zero przecinek jedenaście bitcoina. Czyli trzy razy mniej muszę mieć na koncie. W tym momencie nie mam trzy razy mniej, więc musiałbym sobie podnieść dźwignię i teraz podnosząc dźwignię do pięć mam trzy tysiące, pięć razy mniej, czyli sześćset. I tak to wygląda. Im większa dźwignia, tym mniej ryzykujesz, jeżeli chodzi o kwotę, jaką ryzykujesz, ale tym bardziej ryzykujesz, jeżeli chodzi o cenę likwidacji. Im większa dźwignia, tym cena likwidacji jest bliżej ceny, która jest obecnie rynkowa, więc szybciej przy małym wahnięciu twoja pozycja może zostać zlikwidowana. Pieniądze zostaną ci zamknie-, zabrane. Mniejsze pieniądze ryzykujesz, ale więcej ryzykujesz, bo dźwignia jest bliżej ceny rynkowej. Im mniejsza dźwignia, zobaczmy, jakbyśmy dali razy dwa, to więcej potrzebujemy, dwa razy, czyli dwa, czyli trzy tysiące, czyli tysiąc pięćset powinniśmy mieć na koncie, żeby obstawić trzy tysiące, ale nasza cena likwidacji byłaby o dużo, dużo dalej. Dla przykładu spróbujmy tutaj e, na przykład zrobić tysiąc, prawda? I zobaczycie, i zobaczycie przy tysiącu, jakbym chciał kupić właśnie tego longa, to cena likwidacji jest sześć tysięcy dolarów, czyli wyobraźcie sobie, że Bitcoin musiałby spaść do sześciu tysięcy, aby ta cena, aby ta likwidacja została osiągnięta i aby te środki zostały mi zabrane. A więc tak wygląda dźwignia. Im mniejsza dźwignia, tym cena likwidacji jest bardziej oddalona od obecnej ceny rynkowej, a więc mniejsze ryzyko, ale więcej musimy ryzykować, jeżeli chodzi o swój wkład własny. Im większa dźwignia, tym mniej ryzykujemy swoim wkładem własnym, ale więcej ryzykujemy, bo cena likwidacji jest bliżej ceny rynkowej. Obiecałem pięć minut, wyszło w dziesięć minut. Niestety, tak to, tak to <laughs> realnie wygląda. Dzięki wielkie, jak zwykle e, życzę każdemu e, sukcesów, jeżeli chodzi o trading. Pamiętajcie, próbujcie najpierw na małych kwotach w ogóle, aby ogarnąć narzędzia. Proponuję konta testowe pozakładać sobie w moim, e, w moim, w mojej playliście BitMEX jest tutaj, jak otworzyć konto testowe, jak zasilić konto testowe i jak nauczyć się tych narzędzi, aby opanować swoje emocje. Wtedy proponuję bardzo malutki wkład tutaj i wtedy już, gdy grasz na prawdziwych środkach, wtedy dochodzą emocje i tutaj również opanowujemy emocje. Dzisiaj mówiliśmy tylko i wyłącznie o narzędziach, o dźwigni, o strategiach będziemy mówić kiedy indziej. Dzięki wielkie i jak zwykle każdemu powodzenia życzę. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.